Każdego dnia na ulicach miasta wyruszamy w poszukiwanie przygód. My, misiaki detektory, gotowi na wszystko. Las, wykopki, oto nasz bieg. Przygoda czeka, skarby nas wołają. Razem odkryjemy nowe światy. Wśród świeżego powietrza, tak radosnego, poszukiwacze przygotowani na wszystko. O! Przygodowe serca biją mocno.
Siema, siema, witam Was z przepięknego jesiennego lasu. Z Kasią i Jackiem ruszamy w teren. Kasia już tam kopie standardowo, ona nie poczeka nigdy. Jacuś, chcesz się przywitać?
Siemano.
Siemano. Ruszamy, do zobaczenia do pierwszego. Rozkopiemy sobie odrobinkę tutaj. Gdzieś tu. Gdzieś tu coś jest. I mamy jakąś blaszkę. Złomik. Bardzo ładny sygnał. Zobaczymy, co tym razem. Gdzieś tu. Aj, znowu jakiś złom będzie. O ja pier... Nie wierzę. <laughs> O panie. Patrzcie, jaka piękna. Ja pitole. Ja wiem, że to jest ludowe wojsko, ale to jest orzełek, słuchajcie. To w dalszym ciągu jest orzełek. Ale strzał. Luknijcie, jaki piękny. No ja wiem, ludowe wojsko, ale no śliczny jest, mega. Mega zawsze cieszy. Zaraz wam nagram reakcję Kasi. I tylko ja nie wiem, czy ty jesteś na to gotowa.
No. Wiesz co? Generalnie zarąbiście, nie?
Ja wiem, że ludowe wojsko. Ja wiem.
Ja miałam <clears throat> kiedyś w domu rodzinnym taką ozdobę z drewna i właśnie taki orzełek był.
To jest przypinka z czapki albo z czegoś.
Nie no, fantastycznie. Gratuluję, pięknie. Orzełek to orzełek, nie?
Dokładnie.
Super.
Proszę Państwa, orzeł wylądował. <laughs> Mega.
Nie no, ale cały nienaruszony, pięknie.
No mega.
No, fajnie, gratuluję.
Nie wierzę. Dobra. Coś takiego, słuchajcie. Czyli nic ciekawego tu nie było. A ja się nakopałam jak głupia. Zaraz to zasypiemy. Sprawdzę jeszcze detektorem. Czy aby na pewno wszystko. Wszystko. Dobra, coś mamy. I to coś tutaj jest. Tu o. I co my mamy? Mamy. Ale super! Ale super. Słuchajcie, ołowiana kotwiczka. Ołowiana kotwiczka. Dokładnie tak to wygląda. Mega. Fajny fancior. Tuż obok tej kotwiczki mam kolejny sygnał. I mamy blaszkę. I chyba dużo kawałków tej blaszki. Oczywiście, bo jest kolejny. Dobra. Płytko było. Wracamy do sygnału, który jest gdzieś tu. I mamy, coś mamy. Co my tu mamy? I mamy. Ołów. Tak jest. Jakiś bezkształtny. Tak, placuszka ołowianego takiego. No dobra. Gdzie sprawa wygląda tak, że ja nie mogę przejść koło tego obojętnie niestety. Widząc takie rzeczy. Takie trochę januszowanie z mojej strony, ale zobaczcie, jeden, drugi, tu jest trzeci, trzeci, tu jest trzeci. I tutaj, słuchajcie, zobaczcie. Zobaczcie tutaj. Czwarty, piąty, szósty, siódmy.
Jest po prostu ogrom grzybków tutaj. Jakbym je odpuściła, to bym sobie nie darowała, a tak to będzie, słuchajcie, do jajeczniczki. Do jajeczniczki będą. Jeszcze się tu rozejrzę. Może jeszcze jakieś wpadną. A jak nie, to zaraz sobie tutaj przypnę do torby zrzutowej reklamóweczkę. I coś tam po drodze jeszcze się dozbiera. W to nie wątpię. W to nie wątpię. Zobaczcie, kolejne. Kolejne trzy. Tu mam czwartego. Tak jak mówiłam, teraz to ja będę chodzić i szukać grzybów. Grzyby łatwiej znaleźć, nie sądzicie? Sprawdźmy. I tu już pod złom brzęczy. Brzęczy nam pod złom. Coś tu będzie. Dobra. Podważymy z tej strony. Coś pod złomik. Jakiś. I co my tu mamy? Co my tu mamy? To to? Co to jest? Ja mam coś dziwnego. Słuchajcie, coś dziwnego. Nie jest to granat raczej. Raczej. To się otwiera. To się otwiera, słuchajcie. Już wam pokazuję, co to jest. Kojarzy mi się z taką foremką do wypiekania ciastek. Ale znając życie, to się ośmieszam właśnie. Ale nie na wszystkim człowiek się musi znać, prawda? No słuchajcie, nie wiem, nie mam pojęcia, jakaś muszelka. W sumie wygląda trochę jak foremka do ciastek takich. Tylko taka starsza. Nie mam pojęcia, zaraz otworzymy, zobaczymy.
Jest to fajny teren.
Nie mam pojęcia, co to.
A widziałeś moją monetkę?
Widziałam.
Zajebista, nie?
No.
Ale kurwa, w ogóle jaki stan. A ile prawdziwków?
Nie wiem, czym to otworzyć.
Pokaż.
Twoją saperką chyba nie.
Co to jest?
Wygląda jak foremka na ciasta, wiesz? Na ciasteczka.
Wiesz co?
W środku ziemia chyba same.
Myślisz?
Otworzę ci to delikatnie szpadlem?
No.
Ciężko będzie, wiesz, może się rozpaść. Niestety.
Nie, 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 idzie, idzie.
Nie, nie, nie. Masz.
Dziękuję.
Może żeby nie wypadło, bo to monety będą, nie?
Tak, chciałabym. Pusto.
Ale zajebiste.
Faktycznie ty, jak jakaś foremka, nie?
No.
Do odlewu szyszek, zobacz, to wychodzi jak szyszka. Ej, mega.
Ty, może to jest do produkcji szyszek.
Zobacz.
<gasps> Patrz, tu masz nawet taki ten.
No.
To tak się szyszki robi?
<laughs> Nie wiem, ale fajne to jest.
<laughs>
Pana zawiasikach, elegancko.
Mam nadzieję, że teraz nagrywasz. Gdzieś mi rękawiczka wisi.
Do odlewu gipsowego z czegoś, nie? Albo coś.
No.
No i to jest, słuchajcie, bardzo dobry znak na dzisiejszy dzień. Bardzo dobry. Przepiękna. Dobra. Idziemy dalej. Ej, muszę, słuchajcie, bo się uduszę. Muszę, bo się uduszę. Ten jest dwa. Raz, dwa, trzy. Trzy. Ja zapewne usłyszę, że sama będę je sobie czyścić i robić. 4. Ale czemu nie? 5. 5. 6. 7. I tu jest 8. 8 z jednego miejsca praktycznie. 8 z jednego miejsca praktycznie. A to znaczy, że nikt tu nie szedł. A to znaczy, że nie szedł też tu nikt z detektorem dzisiaj. Ani Kasia, ani Jacek, więc ja je pakuję. Ja je pakuję do reklamówki w plecaczku i śmigamy dalej. Co to będzie? Słuchajcie. Bateria stara. Centra. I kolejny. Coś tu jest. I mamy kawałek łyżki. Mamy kawałek łyżki. Amelinium.
No nic na niej nie ma. Dobra. Będzie ładny sygnał i albo polmos, albo może w końcu coś ciekawszego. Coś tu wystaje. I mam łyżeczkę. Mam łyżeczkę, słuchajcie. Z puncami. Po kolorze wnioskuję, że jest posrebrzana. Do kolekcji kolejna. Elegancko. Ale dziwny kształt ma. Nie chcę wiedzieć. Czy nie jest posrebrzana, tylko upalona, kto wie. Dobra, idę dalej. Dobra, szybciutkie podsumowanie, bo my już kończymy. Wystarczy na dziś. Nogi mnie bolą, szczerze mówiąc. Już wam pokazuję, co powpadało. U Jacka wpadł rozwalony zegarek, ale fantem dnia u Jacka jest zdecydowanie, słuchajcie, ta monetka. Jeden Heller Scheide Munca. Przepiękny stan. Mega. Gratki. Tutaj u mnie, no mi dzisiaj pofarciło totalnie, słuchajcie. Orzełek zrobił mi dzień, dwa guziki, jakaś kotwiczka. No i fant niewiadomego pochodzenia, który zgubił właśnie zawiasy. Forma do odlewu chyba, słuchajcie, bardzo fajna. Zawsze to jest coś ciekawego. I Łukasi, co ci wyszło?
Pierdolone.
Pierdolola. Trzy monetki. To są centimesy, PRL i no name.
I nie wiadomo co.
Dobra, i
Harmonika, łyżeczka.
element od harmonijki. No ładnie, ładnie. Zadowolona?
Pewnie, jak zawsze.
Pewnie.
Co mam?
I na koniec jeszcze trzy słowa ode mnie. Orzełek z PRL-u. Powiecie, nie masz czego się cieszyć. To tylko PRL. Słuchajcie, jaka by to nie była historia, to jednak historia naszego kraju, naszego narodu. I dla ludzi urodzonych po 89, tak jak ja, to jest coś nieznanego, więc dlatego mnie tak cieszy. Dlatego mnie tak cieszy ten orzełek, bo to mimo wszystko jest historia. Bawcie się dobrze, czerpcie ze swojej pasji, ile wlezie i nie hejtujcie. Nie hejtujcie, bo nie każdy ma w głowie odkrywanie Bóg wie jakich skarbów. Można cieszyć się z małych rzeczy. Trzymajcie się.